Hejka, dzisiaj um, losujemy łamaniec językowy i jak spadniemy w Tower of Hell, przepraszam was za dźwięki, jak coś słyszycie, um, to mamy, wiecie, jak spadniemy, to łamaniec językowy. Także my mamy rudy rudzielec rąbał drewno rudym toporem w rudym lesie, więc może być ciekawie. Może być ciekawie, tak jak już wam mówiłam. Teraz kręcimy sobie kołem, ile razy będziemy musieli to powiedzieć. Nie, serio? Dobra. Sześć razy będziemy musieli powiedzieć rudy rudzielec rąbał drewno runy toporem w rudym lesie. Dobra. Jesteśmy w Tower of Hell już i słuchajcie, przechodzimy. I to jak po prostu em, o laser się zabijemy, a nie jak spadniemy, bo może nie jestem już ogromnym nubem, tak jak kiedyś, ale też nie jestem za dobra. Uważam, że jestem w miarę git. No. Ja nie wiem w sumie, czemu tam nie doskoczyłam, no ale trudno. Mm, to idziemy, co nie? Od drugiego etapu już się liczy, od pierwszego jeszcze nie. Także tak będziecie mieli w tytule. Um, jesteśmy już na drugim kolorze, więc bardzo dobrze. O nie, czekajcie, ja sobie wylosowałam koło, a nie, nie zginęłam. Laser. A dobra, to jak zginę, to będziemy zaczynać. Okej, ale na pewno to zginę, bo... He? O, bo naprawdę nie jestem jakoś dobra, ale nie jestem też nubem, więc... Dobra, skaczemy sobie tu. Mamy już trzeci kolor. Zobaczcie, tu wam się teraz pokazuje, gdzie ja jestem. Więc ja myślę, że jest teraz bardzo, znaczy bardzo wysoko. Dobrze, tu mogą być jakieś problemy yy, z tym przejściem tego. Myślę, że na tym spadł. Wow, wow, wow. I to było niebezpieczne. Dobra, ale jesteśmy tu. Tu, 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 tu. Yy, no idziemy sobie. Tak, zaraz jest kolor żółty. Wow, jestem naprawdę bardzo daleko. Według mnie. Wiem, że na przykład Really Rosa na przykład um, przechodzi Tower of Hell w dwadzieścia pięć sekund i podobno pobiła rekord świata. I no lubię ją po prostu. Nie wiem, czemu wam o tym mówię jakoś. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Eee, przechodzimy sobie. Oh my god, już jesteśmy serio na tym kolorze? No nie. Oh my god, tyle zostało do końca.
Nie, czemu ktoś przyspieszył czas? Ktoś to przeszedł i przy, przy, przy... Uff, przyspieszył czas. Nie, ja tego nie przejdę. To znaczy, ja w siebie nie wierzę. Ym, wierzę. Yy, mm. No i super. Rudy rudzielec rąbał drewno run, rudym toporem w rudnym lesie. Jesteśmy tu, gdzie byliśmy, bo wam teraz cięcie zrobiłam w sumie. Nie wiem czemu, tak po prostu. Byłam tam, tutaj. Wam pokazuję się teraz chyba. Nie, na pewno chyba. Znaczy na pewno. A jestem tutaj. No i ktoś przyspieszył czas razy cztery, więc nie przyjdziemy tego. Rudy rudzielec rąbał drewno ym, runy. Nie, czekaj. Rudy rudzielec rąbał drewno rudym toporem w rudnym lesie. Rudy rudzielec rąbał drewno runym toporem w rudnym lesie. Kurczę, tu już kolejne mamy A T. Nie, nie zdążyliśmy. Rudy rudzielec rąbał drewno w rudym, to, rudym toporem w rudym lesie. Rudy rudzielec rąbał drewno rudym toporem w rudym lesie. Rudy rudzielec rąbał drewno rudym toporem w rudnym lesie. Dobra, słuchajcie, jestem wolna i tam niestety mi się usunęło to koło, dlatego zakręciłam tylko tym tym. I jak spadniemy, to będziemy mówić po prostu król Karol kupił królowej Karolinie kol- korale koloru koralowego. I jak zginiemy oczywiście od drugiego etapu, bo na pierwszym to się jeszcze nie liczy, myślę, że to jest w miarę łatwe. Uuu, chyba nie, no ale jeszcze nie mówimy, bo jeszcze nie byliśmy na drugim kolorze, tak? Tak. Także idziemy. Hmm. Idziemy, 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 szybciej. Ja chyba wam coś też dogram, bo mi się tu um, nie udało raz zrobić. Aha. Dobra, widzimy się, jak to przejdę. No, uuu, uuu. Nie dobra. Chyba, bo ja teraz ogólnie dogrywam głos i nie wiedziałam, co się teraz stanie, czy ja teraz zrobiłam wam cięcie. No to zrobiłam wam cięcie i zginęłam i król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Też mamy pierwszy raz, bo tam też to się nie liczy oczywiście. Czekamy, jak tu przejdzie. Uuu, no i król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. I tutaj dołączyłam do innego serwera i teraz będę, nie wiem, po co ja wylosowałam te, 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 bo nagrywałam to już dosyć dawno, a głos dogrywam dzisiaj. Kiedy wy to widzicie, to jest niedziela i w niedzielę to mm, dogrywam. Więc po prostu nie wiem, nie wiedziałam, nie wiem czemu wcześniej zakręciłam tym korem, kołem. Także zostały nam jeszcze chyba trzy razy.
Król Karol kupił królowej Karolinie kola, korale koloru koralowego. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru korla, koralowego. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. I chyba jeszcze ostatni, a jak nie, to trudno, zrobię więcej. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. A i teraz już wiem, dlaczego um, wcześniej zakręciłam tym kołem. Um, bo teraz jak nam się nie uda, to po prostu będziemy coś mówić, jakiś łamaniec. A może stół z powyłamywanymi nogami. No dobra, to dwa razy jak zginę. Um, stół z powyłamywanymi nogami. To jest w miarę trudne. Ja myślałam, że to będzie takie łatwe. Serio. Mam sześćset osiemdziesiąt cztery tych monetek, tych cosów. Nie wiem, jak to nazwać. Jak wiecie, to um, możecie pisać w komentarzu, jak będą włączone, bo YouTube ciągle mi wyłącza komentarze i ja nie wiem dlaczego. YouTube, jak teraz to widzisz, to proszę cię o niewyłączenie komentarzów, nie wyłączanie na komentarzów na moich filmikach, na których wyłączasz, bo to, to lekko irytuje. Mówię, żeby widzowie spisali w komentarzu i nie mogą. Także bardzo cię o to proszę, <laughs> jak to oglądasz. Dobra, przechodzimy to. Stół z powyłamywanymi nogami. Także idziemy sobie dalej. Kółeczko, kółeczko, kręcę, kręcę. Mam nadzieję, że ja teraz trafię. No i trafiłam. No i w sumie um, stół z powyłamywanymi nogami. To jest akurat łatwy łamaniec językowy. Podoba mi się i tak jest łatwy. I oczywiście spadłam. Dobra, widzimy się, jak to przejdę, bo... No, ja chyba po prostu nie wiem. Zmienił mi się serwer i próbowałam tam to przejść i uwierzcie mi, nie mogłam. To jest takie łatwe w ogóle. Ale tamtą karę już wykonałam. W sumie nawet mi się nie chciało tego przechodzić. Um, Okej. Ilość cztery, pięć razy będziemy musieli powiedzieć. To będzie łamaniec o nazwie, znaczy o nazwie, no. Czarna krowa w kropki, bordo gryzie trawę, kręcąc mordą. Taki trochę dziwny, no ale dobra. Dobra, to po prostu jeszcze się nie będzie liczyło, bo to jest tak, nie zdążę przejść tego w pięćdziesiąt sekund. Ym, taka Real Rosa, nie wiem jak to się czyta, czy dobrze to czytam. Um, przyszła to w dwadzieścia pięć, ale ja nią jestem. Nie jestem. Czarna krowa w kropki, bordo gryzie trawę, kręcąc mordą.
Też dwa mamy. Czarna krowa w kropki, bordo gryzie trawę, kręcą, kręcąc mordą. Czarna kropka w kropki, nie, czarna kro, krowa w kropki, bordo gryzie trawę, kręcąc mordą. I ostatni. Czarna krowa w kropki, bordo gryzie trawę, kręcąc mordą. Spróbujemy sobie może przejść tą grę. Mini grę w sumie. Chociaż nie, nie wyjdzie mi to, na pewno mi to nie wyjdzie. No to my się po prostu widzimy po minigrze. Chociaż pro może... Ale o nie! Czy, widzi... czy wy widzicie, ilu to jest poziomów? E, może ja nie będę nawet tego próbować przechodzić, co? Jak przejdę do kolejnego poziomu, to będzie cud. E, no dobrze. Wchodzimy, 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 pyk. Uuu, przyszłam, przyszłam do kolejnego poziomu, to jest cud jakiś. No ale dobra, nie chcę mi się tego przechodzić. I tak tego nie przejdę. Idziemy do Nooba, że do Noob um, Tower of Hell. Noob Tower znaczy. Jest po prostu za dużo tych poziomów. Okej, ktoś dokupił skok i czas, więc myślę, że jest... Przepraszam bardzo. Myślę, że jest nawet git. Um, no i mamy kolejną rundę. I to się już będzie liczyło. Mamy prawie siedemset tych monetek. Więc jest dobrze. Chyba, chyba. Yy, no, no, ale według mnie jest dobrze, nie? My sobie teraz tu... Aha, idziemy sobie teraz tu. Yy, tu, tu, tu. Pyk. I pyk. I teraz tu. Tu. Nie, co to jest? Eee, prawie mnie laser zrobił. O M G. Nie, ja po prostu wolę nie wnikać, co to jest. Laser szybciej chodzi od tego czegoś, tego, tych, tej kładki. I nie wiem w ogóle. Dobra, idziemy na kładeczkę i to pewnie zaraz laser będzie. No mówiłam wam. O kurczę, nie, nie. Uff. Jakie ja mam szczęście. Uff. Nie. A, czekaj, co, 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 co ja zrobię? Co ja zrobię? Co ja z... He? Nie, czekajcie. Co ja wcześniej zrobiłam? I czemu ja teraz spadłam? Mam lekkiego laga w mózgu teraz. Przepraszam was, ale... Wow. W ogóle wy to widzicie dziś, święta wielkanocne. Życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt wielkanocnych. Możecie napisać, co dostaliście od króliczka, czy tam zajączka. Ym, ja dostałam słodycze. Myślę, że się z tego i tak bardzo cieszę.
O, e, aha, i teraz zginęłam. No dobra. Jesteśmy w następnej rundzie. Nie. Nie. Czy to jest te kółko? No nie. Mi się go nie chce nawet przechodzić. Co to jest? Eee, no to zmieniamy serwer. I... Aha, no tak. Bo my mieliśmy teraz kolejną rundę i nie powiedzieliśmy łamaczem. Ale jest dobrze, bo mamy tylko jeden raz. Um, a jeden, jeden raz może być ta tracz, taru, tarcice, tarcice, tracz, traciu. No to dobra, może teraz powiemy sobie ten jeden raz. Tracz, taru, tarcice, tarcice, tracz, traciu. Trochę takie dziwne. Mm, nie znałam tego wcześniej. Gdybym, gdybym się nie przygotowywała do odcinka, to bym tego nie wiedziała. Pierwszy kolor. Jesteśmy na pierwszym kolorze, więc myślę, że jest dobrze. Jak my teraz giniemy, to w sumie powiedz- powiedziałam to na zapas i teraz nie będę musiała już mówić. No ale dobra, jesteśmy tu na tym czerwonym. Dwa razy jeszcze spadłam tu za cięciem, za cięciem jakby. Jak, jak wy mieliście cięcie, to ja spadłam dwa razy. A teraz to już chyba trzeci jest. No dobra. To teraz może będzie w czasie suszy szosa sucha. Ile mam to powiedzieć? Sześć razy. W czasie suszy szosa sucha. To ktoś tu kupił ekstra czas. I to myślę, że się będzie liczyć, chociaż zobaczymy, bo jak będzie jakiś łatwy tower, to się będzie liczyć, a jak nie, to nie. Mm, bo tak ogólnie to by się liczyło, ale to jest czas razy dwa i to też szybciej leci, no nie? W czasie suszy szosa sucha. W ogóle czemu ja to teraz mówię? Przecież nie zginęłam. No ale dobra, mamy dwa już. Jeden raz. W czasie suszy szosa sucha. I przechodzimy sobie. Tutaj, tutaj, tutaj. Um, no i nie, tylko nie to. No i jak to teraz... O, co to jest? Czekajcie, muszę się z tym zapoznać <laughs> trochę. To teraz... Aha, to jest, to jest łatwe. Łatwe, łatwe. Także idziemy sobie. U, e, czekajcie. Aha, dobra. To tylko ja to widzę. A nie, bo mam pięć procent i mi się ekran trochę wygasił. Co to jest? Aha, dobra. Ja wiem, co to jest. To jest takie te trudne, te, te, te. Znaczy, czy to jest trudne? Szczerze, nie wydaje mi się, że to jest takie trudne. Ale no przegrałam.
Przegrałam i przechodzimy do jeszcze raz. Byłam też według mnie bardzo blisko. Blisko, znaczy daleko. I ktoś przyspieszył czas? Czekajcie, to jest nadal ten sam serwer? Ja nie wiem, to już co... He. Ja nie wiem, co już ja robię. No ale dobra, przechodzimy sobie to jeszcze raz i w czasie suszy szosy sucha. Bo co prawda nie zginęłam, ale i tak tego nie przejdę. Dobra, mm, siedem razy, tak? Sześć. Mm, dobra, od początku. W czasie suszy szosę sucha, w czasie suszy szosa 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 sucha. I w sumie to jest sześć. Mm, także okej. Okay. No i spadłam, więc nie zapowiada dobrze. No i tak tego teraz nie przejdę, bo jest nie, teoretycznie dodatkowy czas, ale praktycznie ten dodatkowy czas to jest dodanie jednej minuty, a nie dwóch, bo ktoś teraz przyspieszył jakby czas, że jest razy dwa. I teraz mi się udało. I jakoś, jakoś mam lagi dziwnie. Ja przecież mam bardzo dobry internet, to czemu to są lagi? No dobra, no to przechodzimy sobie dalej. Idziemy, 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 idziemy. Ym, idziemy sobie przez te belki i tu teraz musimy skoczyć. O, jesteśmy tam już, gdzie byliśmy, więc w ogóle jestem najwyżej na serwerze. Ej, może mi się to uda, uda jeszcze. Jak teraz nie spadnę, to... Co chciałam powiedzieć, co prawda są bardzo małe szanse, że sam przejdę, ale jakieś są. No dobra, w ogóle nie wiem, co to jest, bo spadłam tam z fioletowego. No i tutaj ja um, jestem. Wcześniej już powiedziałam, w czasie suszy szosy sucha. Um, no i teraz sobie <laughs> idziemy. Według mnie to jest chyba łatwy. Co ja mówię, że łatwy tower? Przecież już ten drugi raz. Nie, przecież ten tower jest taki łatwy, jak nie mogłam na nim spaść. I co teraz to? Um, okej. Okej. I kolejne. I jesteśmy na kolejnym kolorze. I to teraz tak spada. To jest w miarę łatwe. Um, idziemy, idziemy, idziemy. Halo, halo. Okej. Okej. Jesteśmy już na drugim. Czekajcie, co? To jest już trzeci kolor? Ej, ja jestem tak wysoko? Przecież ja spadłam tylko dwa razy. Okej. Zaskoczyłam siebie samą. Dobra. Niby tak jestem tu teraz, widać wszystko, że jestem na małym kolorze, ale jednak jak się popatrzy na tą tabelkę, to jednak Jestem dosyć wysoko. To jest czwarty kolor już? No nie, o nie, nie, to jest tabelka. Nie, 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 spadłam, super, spadłam. No, okej. Przynajmniej się nie zabiłam o laser. <laughs> Um, no dobra. No, ale ten pierwszy kolor jest łatwy, tak jak już mówiłam. A ten drugi też jest w sumie łatwy. Mam nadzieję, że ten tower będzie cały łatwy. Bo ja jeszcze nie byłam na tym kolorze mm, tym czerwonym. No nie, ten pomarańczowy w ogóle też jest trudny, więc nie, nie wiem, czy w ogóle dojdę do tego e, czerwonego. No ale dobra. E, trudno. <laughs> Przechodzimy sobie. Już jest ten kolor pomarańczowy. I mamy jak zwykle te lasery. <laughs> I czekamy sobie na kładeczkę. E, no i chodź tu, chodź tu, chodź tu. No i, i mamy tą kładeczkę już. I musimy unikać laserów. Chyba to każdy wie, że musimy tu unikać laserów. U, au. Ale mówię to sama do siebie jak coś. O nie, to jest to, to jest to. Co, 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 co to jest? Czekajcie, czekajcie. Nie, ja wiem, jak to przejść. To, to, to trzeba drugą stroną. Dobra, dobra, dobra. Jest git, jest git, jest git. Tak. Nie, co to jest? Nie. Nie, nie, nie. Czekajcie, co? O M G, co to jest? Czy ja to przeszłam? O M G, ja przeszłam ten kolor. Nie wierzę. Szczerze, nie wierzę. Um, no ale dobra. Um, myślę, że przejdę, chociaż nie chcę, jak to się mówi, um, nie wiem, wy teraz będziecie mieli to napisane. Ja nie wiem, czy to ja to przejdę. <gasps> Ej, wy, jestem naj, najwyżej na serw... Co to jest? Czekajcie, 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 jak ja mam to przejść? Nie, wiecie co? Ja chyba kupię tarczę. Ja nie chcę spaść z samej góry. Poprosiłam teraz o tarczę, ale chyba nie ma ten, ten, ten. Kurczę. Dobra, sama kupię tarczę. Ważniejsze jest chyba, że przejdę, nie? Dobra, kupię, kup, kupuję. Mamy tarczę, jej! Wow, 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 wow. Ja kupiłam tarczę pierwszy raz w życiu. To jest takie... <gasps> O M G. Wow. Serio? Przeszłam Tower of Hell? Przecież, przecież, przecież wow. Dobra, ja wam z tego teraz nagram oddzielny short, że jak spadam, no nie? Ale wy to macie w odcinku. O M G. Serio to przeszłam? Um, jestem w dużym szoku, szczerze mówiąc. No nie, to nie jest polski serwer, ale już co tam. Jestem w bardzo dużym szoku, że to przeszłam. Jakby... Ja nie dowierzam. Jak ja to teraz dogrywam głos i ogólnie montuję. Co to były za lagi? Jak ja teraz dogrywam głos i to ogólnie montuję, to przeszłam już cztery razy Tower of Hell. Ale mówię, że wcześniej. Wcześniej przeszłam drugi raz w życiu Tower of Hell. No i teraz mi się nie uda oczywiście przejść tego nawet pierwszego koloru. Jeszcze razy cztery, jedna osoba też przeszła. Um, no i po prostu bez tej tarczy by się nie odeszło, tak? Obeszło. Nie, jakby... Wow. Nie wierzę w samą siebie. <laughs> I teraz... O. E. No i... E. Czekajcie. Dobra, to my będziemy kończyć. Papatki!